Yo, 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 siemano. Lecimy z rankedami Call of Duty Mobile. Ranga Master jeden. Nie wiem, czy to wysoko, nisko. Raczej, ni- znaczy kurwa, na pewno nisko. Nisko, cienki jak barszcz jestem. Też niby dlaczego miałbym być wysoko. Zoo, na tym chyba jeszcze nie grałem. Zagrajmy na zoo. Zagrajmy na zoo. Wagner jest.
Hardpoint.
Wagnerowiec gra.
Hardpoint identified.
Nie będziemy się zagłębiać w politykę, bo to chuj wie, jak to na YouTubie wygląda.
Hardpoint is ours.
Teraz już nie wiadomo, gdzie wolność słowa jest, a gdzie go nie ma. Ała! No nie, nie grałem tu kurwa w życiu jeszcze, nie?
Hardpoint locked down.
W życiu nie grałem na tej mapie. Pierwszy raz ją w ogóle widzę. Nawet w M W nigdy nie widziałem tej, już mi się nie podoba. Za dużo za, zagajników, zaułków, jakichś budynków, budyneczków. Kurwa. Ech, ściągnijcie go, dobra. Gościu i tak wyłapał. O, dobra, tak już myślałem, że tu nie przebiegnie. Coś jakimiś granatami tam napierdala. Aha, dobra, jest.
Hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint is ours.
No jak ktoś tam, no, kolego tam dobrze napisał, dziesięć sekund przed, żeby...
Heads up. Enemy U A V spotted.
Kurwa, ale... Po chuja siedzę w miejscu, stoję w miejscu, łatwo mnie nacelować, no. Że dziesięć sekund przed tam lecieć na następny hardpoint, no lepiej go jednak kurwa bronić niż przejmować.
Enemy U A V spotted.
W ogóle go kurwa nie widziałem, nie lubię już tej mapy, ostatni raz na niej gram. Strasznie wkurwiająca jest.
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Hostiles have captured the hardpoint.
Opa, on się położył. To można w tej grze się położyć?
Hardpoint lost.
Kurwa, odkrycie dla mnie, nie? Gościu gra rankedy, kurwa, do Mastera jeden doszedł i właśnie odkrył, że można się położyć.
Hardpoint identified. Capture the objective.
O ty kurwo pedale. O? No, how? Jak on się kurwa położył?
Hostiles have the hard.
Pa, wystarczy przytrzymać. Ale zwała. Ale beka. Dobra, nie widzicie, to się wytnie.
Heads up. Enemy U A V spotted. Enemy SAM detected.
Dobra, dobij go. Kurwa, no nie pierdolcie, że was wszystkich zabiję. Już myślałem.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Dobre to było. Dobre to było w chuj. To to dopiero było nubstwo. W czystej postaci. Proszę bardzo.
Spotted.
W końcu użyłem tego zgodnie. No nie! Pierdolony pies, no.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Contact with enemy.
Hardpoint locked down.
Wiem, słyszałem go. Słyszałem go, słyszałem. A myślałem, że dobiegnę. Obrócę się. Wiecie. I zajebię jakiegoś place'a, kurwa, że gościa ogram jak szmatę.
Hostile hunter-killer drone inbound.
W ogóle ja chciałem tu ślizgiem wjechać, a kliknęło mi się przeładowanie. Kurwa, jak bardzo jestem cienki, nie?
Enemy SAM detected.
Jak bardzo jestem cienki. Kurwa, no.
Friendly care package inbound.
Rzuciłbym tam najchętniej czymś. Tylko tak, żeby trafić tam.
Lost the lead.
Chuj, niech leci. Pa, trafiłem!
Capture the objective.
Trafiłem, przejąłem. Chuja tam przejąłem. Już się skończyło przejmowanie.
Hostiles have captured the hardpoint.
Pa, ten będzie tam stał i będzie wszystkich wycinał. Dobrze się zaczęło, ale coś nam słabiej zaczęło iść.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Dobra, gościu z minigunem leci.
Enemy U A V spotted. Enemy SAM detected. Hostile hunter killer drone inbound.
Okej.
Hardpoint lost.
O, znowu coś trafiłem na oślep.
Destroy enemy SAM turret. Our sentry gun has been destroyed. Hardpoint is ours. Capture the objective.
Proszę do mnie kurwa nie strzelać.
We lost the lead.
Gdzie ten pies jebany? Kundu leżeć. A teraz oby mi się udało.
Bring it up, squad.
Dobra, już mnie widzieli. No, zawsze jakiś szmaciarz kurwa w stroju Predatora musi mi na plecach wylecieć. To już jest kurwa tradycja. Pierdolę, jakieś działka pro protonowe.
Hardpoint locked down. Friendly emergency airdrop is inbound. Enemy SAM detected. Hostiles have the hardpoint.
Dobra, coś tam ustrzeliłem. Defeat, no smutno. O, burak. No i ty buraku jebany ty. No, tu co nas wyciął, nawet nie chcę na to patrzeć.
Mission failed. We'll get them next time.
jedenaście siedemnaście, o jest. Tragedia. Na pewno nie chcę grać na Nuketown. Ale będę. Albo nie będę? Będę, no.
Hardpoint. Hardpoint identified. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
Hostiles have captured the hardpoint.
Kurwa, zasłaniacie mi pedały jebane, no.
Hardpoint locked down. Hardpoint lost. Hardpoint contested.
Okej.
Hardpoint is ours.
Kurwa, mogłem zmienić broń jeszcze z rakietnicy mu wypierdolić. Na pożegnanie.
Hardpoint identified.
Contact with enemy!
Hostiles have captured the hardpoint.
Enemy down!
We lost the lead.
Podoba mi się leżenie tutaj.
Hardpoint locked down.
Nawet bardzo.
Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
No dobra, ale nie podoba mi się, kurwa, nie przejmowanie tego.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Co to było za zamieszanie, ja pierdolę. Ale jakoś z tego wybrnęłem. <laughs> To kurwa, co to było?
Predator missile awaiting orders.
Dobra.
Lost the lead.
A zablokowałem się?
Hardpoint is ours. X S one Goliath is Hardpoint contested.
Pa! X S jeden Goliath.
Hardpoint.
Dobra, najpierw pierdolnijmy Predatorem jeszcze w coś. No, może być w tego, chuj tam. Pierdolnijmy paczusie.
Care package inbound.
Dobra.
The Guardian is ready to deploy. We lost the lead.
Jakiś Guardian.
Hardpoint identified. X S one Goliath incoming.
Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że zaraz stracę Goliata.
Hardpoint locked down.
Contested.
Dobra. Dobra. Chodźcie, kurwa, po Goliata. Śmiecie. Jak się teraz czujecie, kurwy? Teraz ja rozdaję karty. Chociaż na chwilę jeszcze. Dajcie się pocieszyć.
Hardpoint contested.
Kurwa, musiałem się zamknąć na chwilę. Nie no. Kurwa, kupienie tego Goliata to było najlepsze, co mogłem zrobić.
Capture the objective.
O!
One Goliath has been destroyed.
Rozjebał mnie jeszcze. Trudno. Ale ja chyba jego też, no. Pa, ja mam znowu Goliata.
Hardpoint contested. X S one Goliath incoming. Hardpoint lost. Predator missile. X S one Goliath is landing.
Ty, nie mam pytań, nie? Welcome soldier.
Hardpoint is ours.
Kurwa.
Hostile captured the hardpoint.
Dwa razy Goliat w jednej grze. Chodź tu, śmieciu.
Hardpoint locked down.
Zmieniamy, kurwa, przebieg tej gry, nie?
For the lead.
Normalnie zmieniam przebieg tej gry. Kto, kurwa, teraz do mnie podjedzie, nie? No kto przejmie teraz punkt, jak Goliat na nim stoi?
Capture the objective.
Już zaczęliśmy wygrywać. Dzięki temu. Myślę, że właśnie dzięki temu, nie? Że tam stałem na tym Goliacie i teraz tu.
Hostiles have the hardpoint.
Oj, żebym zaraz nie pochwalił.
Hardpoint is ours. We've taken the lead. Hardpoint contested.
No. Do stu pięćdziesięciu, dobra. Chyba uda nam się to wygrać.
Objective almost complete. Keep it up. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
sto czterdzieści sześć, sto czterdzieści siedem, osiem, dziewięć, wygrana. No, no, no. Muszę przyznać, że kurwa już lubię tą mapę. <laughs> Pokażcie, jak robiłem sieczkę z nich.
I'm hurt!
Nie, słabo pokazuję te M V P momenty. No ale trochę ich poniosłem. Nie ma co pierdolić. Goliat robi robotę.
Good work.
Jak poszło? pięćdziesiąt sześć, cztery, pięć. No, no, no. Coś tam kurwa się zagrało. Dobra, puśćmy jeszcze jedną. Wolę tą.
Hardpoint. Hardpoint identified. Hardpoint locked down.
Enemy in sight. Headshot.
Hardpoint contested.
Changing mag. Cover me.
Kurwa, przeraziłem się.
Hardpoint contested.
Target down! Targets in sight.
Kurwa, no serio? Dużo dostał hitów, powinien już chyba paść.
Contact with enemy.
Hmm. No nie wiem, jakieś oszustwo tu kurwa czuję. <laughs>
Enemy in sight. Enemy down. Changing mag.
We've taken the lead. Hardpoint contested. Hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint is ours.
Tango down.
Hardpoint contested. Care package awaiting orders.
Enemy down.
Hardpoint contested. Predator missile on standby.
Target down.
Kurwa, przestraszyłem się.
We've taken the lead.
Reloading.
Dobra, nic nie zrobiłem.
Hardpoint contested.
Ale myślałem, że zaczną wbiegać jak pojebani.
Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint identified. Capture the objective. Care package inbound.
Dobra, pozwolę sobie puścić tu.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Nie żeby coś, ale...
Hunter killer drone ready for deployment.
Nie żeby coś, ale... M S jeden Goliath, nie?
Goliath incoming.
<laughs> O kurwa, kocham to. Normalnie kocham to.
S S one Goliath.
Zabiłem kogoś.
We've taken the lead.
Spadł komuś na łeb, kurwa, Goliat. Welcome, Goliath. <laughs> Oh yeah.
Targets in sight.
Hardpoint contested.
Down!
Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint identified.
Headshot!
Hardpoint is ours.
Enemy in sight. Enemy down!
Hardpoint contested. We've taken the lead.
Dosięgnie go zaraz ręka sprawiedliwości, spokojnie.
Hardpoint contested.
Ja już do niego zmierzam.
Hostiles on hardpoint.
Enemy contact!
Hardpoint locked down. Hardpoint. Keep on them. We're winning.
Ole, ich roz-, rozgnietliśmy ich po prostu, nie? Dosłownie ich rozpierdoliliśmy na łopatki.
Hardpoint.
Nie ma nawet co tu pierdolić. Zostali rozjechani.
Target down!
Kolejna dobra gra. Sam sobie dam lajka, a co? Dobra, przed chwilą widzieliśmy to zagranie.
Nice work. Well done.
Nice work.
dwadzieścia trzy jeden dwa. Bardzo miło. Dobra, to przerywamy nagrywanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.